Bosak przerywa milczenie. Konferencja Konfederacji po ataku dronów. Posłuchaj, co powiedział.
Dzień dobry Państwu. Chcemy krótko skomentować wtargnięcie w polską przestrzeń powietrzną około 20 dronów, które były dzisiaj zarejestrowane, rozbiły się lub zostały zestrzelone. Sytuacja, proszę Państwa, wymaga udzielenia informacji parlamentowi. Czekamy na tę informację. Oczekujemy, że zostanie parlamentowi przedstawiona kompleksowa informacja o tym, ile dronów wtargnęło w polską przestrzeń powietrzną, ile zostało zestrzelonych, ile rozbiło się, ile ją opuściło. Wiemy, że co najmniej jeden z tych dronów uderzył lub jego szczątki w dom mieszkalny. Cała ta sytuacja pokazuje, że w tej chwili bez wsparcia wojsk sojuszniczych, bo wiemy, że wojska sojusznicze oraz również środki obserwacji, latające samoloty rozpoznania radioelektronicznego i myśliwce sojusznicze holenderskie F-35 uczestniczyły w zestrzeleniu niektórych z tych dronów. Zwracamy uwagę na to, że bez tego wsparcia sojuszniczego Polska w tej chwili w sprawie dronów jest bezbronna. Ja w poniedziałek uczestniczyłem w Polskiej Agencji Prasowej w dyskusji na temat ochrony antydronowej. Wczoraj Rzeczpospolita publikowała artykuł o tym, że Polska jest bezbronna wobec dronów. Mamy paraliż decyzyjny, jeżeli chodzi o finansowanie ochrony antydronowej. Zarówno w sektorze wojskowym, jak i w sektorze cywilnym nie są realizowane w tej chwili inwestycje mające na celu zbudowanie polskich programów i rozwinięcie już istniejących ochrony antydronowej. Tych programów jest kilka. Jest system Sky Control dostarczony polskiemu wojsku przez firmę APS, jest program Barbara, jest program Kinma. Wszystkie te programy są pozbawione wystarczającego finansowania, wsparcia. Ministerstwo Infrastruktury w zakresie ochrony infrastruktury krytycznej od wielu miesięcy prowadzi analizy, które są następstwem analiz już wcześniej przeprowadzonych przez Ministerstwo Obrony. Ta sytuacja z dzisiaj w nocy pokazuje, że nie czas jest na prowadzenie niekończących analiz, czas jest na decyzje. Nie może być tak, że na wszystko w Polsce są pieniądze, a nie ma na ochronę przed dronami. Bardzo dobrze zarazem trzeba to podkreślić, że zadziałały procedury współpracy z sojusznikami. My w tej chwili jako państwo polskie nie dysponujemy wystarczającymi środkami, żeby monitorować ruch dronów przemieszczających się na niskiej wysokości oraz żeby je zestrzeliwać. To się musi zmienić. Muszą być rozwinięte na odpowiednio dużą skalę polskie aktywne systemy walki z dronami, tak żebyśmy nie byli państwem bezbronnym. Tego oczekujemy i w tym kontekście to musi zostać powiedziane. Będziemy taką presję z poziomu parlamentu formułować i jest to elementem naszego programu, żeby Polska była państwem przygotowanym na tego rodzaju zagrożenia. One nie mają prawa być dla kogokolwiek zagrożeniem. To nie jest pierwszy raz, kiedy polska przestrzeń powietrzna jest naruszona przez drony. To nie jest pierwszy miesiąc ani pierwszy rok wojny, na której używane są drony. Nic nie usprawiedliwia tej bierności, którą w tej chwili widzimy czy w Ministerstwie Infrastruktury, czy w Ministerstwie Obrony Narodowej w tych obszarach. I oczywiście pan premier już przeszedł do uprawiania propagandy sukcesu, natomiast my z tą propagandą sukcesu głęboko się nie zgadzamy. Nie zgadzamy się i oczekujemy po prostu konkretnych działań i wyeliminowania tych zaniedbań, które widzieliśmy.